Hejka kochani, chciałem po prostu tak bardzo dowartościować na tym filmie Amerykanów, bo są bardzo zdolni. Podziwiam technologię, którą budują Amerykanie. Na przykład taki serwer HP czy Supermicro. HP to na pewno na 100%. Czy na przykład bardzo piękne samoloty budują. Boeingi tego typu. To są amerykańskie piękne samoloty. Co prawda ja czuję lęk przed lataniem, jeśli chodzi o samoloty, ale bardzo podziwiam i szanuję dzieło amerykańskie. Amerykanie są bardzo zdolni i podziwiam wszystko, co robią. Od technologii każdego rodzaju to podziwiam samoloty amerykańskie, Boeingi, które latają. Podziwiam też sprzęt Stanleya, ten kompresor czy te klucze, które kupiłem firmy Stanleya, takie te śrubokręty czy innego typu narzędzia są super. Że bardzo podziwiam po prostu Amerykanów, są bardzo zdolni. Ja tak po prostu, no chciałem po prostu dowartościować Amerykanów z całym szacunkiem, czy na przykład firma Skynet, to jest też amerykańska firma, która jest super. Dzięki tej firmie poznałem wspaniałą kobietę, która jest moją szefową, że pełny szacun. I to, co jeszcze fajnego jest, to ta drukarka też jest amerykańska, zrobiona, nie, tutaj nie jestem pewny, kochani, bo ona jest zrobiona pod Macintosha i pod Androida i dlatego pomyślałem, że może być amerykańska, ale w każdym bądź razie to mogę się mylić już w tym momencie, ale natomiast bardzo podziwiam technologię. Na przykład bazując na HP-ku czy na IBM-ie. Tak, no, nie zamierzam jeszcze sobie dokładać serwerów, bo te co mam, to mi wystarczą, ale natomiast tu mam świetny też IBM serwer. No on jest wiekowy, taki klasyczny, ale sprawdza się do tej pory.
Jest super. Ja mu tylko wyświetlacz dołączyłem, bo miałem wyświetlacz, który tam też czujnik temperatur i mu dołączyłem po prostu, bo nie wiedziałem, gdzie go położyć, mi przeszkadzał, był w szufladzie i sobie pomyślałem, że może być tutaj. No. No i akurat zatkałem pustą komorę, bo i nie wiedziałem, co w tej komorze zainstalować. No i zainstalowałem właśnie ten wyświetlacz. Tam na górze CD-ROM jest, zakryty zaślepką. Tam była zaślepka na miejscu tego wyświetlacza. Tam, który pokazuje temperaturę i obroty wiatraków. Fajna sprawa, akurat sobie pomyślałem, że będzie świetnie pasował. No. Że, no podziwiam po prostu inżynierów amerykańskich. Mają naprawdę świetną technologię, świetną, no, technikę budowania technologii. Chciałem tak po prostu ich dowartościować, Amerykanów, bo jeszcze nie miałem okazji chyba tego uczynić na żadnym z filmów. I tak sobie pomyślałem, że ten film będę dedykował właśnie na okazanie wielkiego szacunku do wartościowania Amerykanów. No dobra, kochani, to tym się chciałem z wami podzielić. Chciałem się tak lepiej poczuć tym, że dowartościowywuję technologię i wspaniałych inżynierów Amerykanów z Ameryki. Hejka, siema, pa. A i mają bardzo piękne drapacze chmur, które mi się bardzo podobają. I ogromnie się cieszę, że w Polsce również są takie drapacze chmur na wzór amerykańskich. Hejka, kochani, buziaki, hej.